Cześć, tu Borg, RetroGralnia, witam Was serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o takim oto urządzeniu do komputera Commodore 64 i generalnie do rodziny komputerów zgodnym z Commodore 64, o Tapecarcie. Tapecart to jest, jak mówi jego twórca, ekonomiczne urządzenie masowej pamięci przeznaczone właśnie do C64. Tylko co to tak naprawdę <laughs> znaczy? A na początku może powiem, co to właściwie jest ten Tapecart. To jest taki kartridż, który wyposażony jest w 2, 4 lub więcej megabajtów pamięci flash. Ta akurat wersja posiada tych megabajtów 4, który podłączamy do portu magnetofonu Commodorka. Z tego względu pasuje on nam do portu Commodore 64, Commodore 128, ale nie chyba w jednej z wersji obudowy metalowej, tej desktopowej, bo tam po prostu chyba jest za mało miejsca, żeby wetknąć tego Tapecarta. No w związku z tym, że podłączamy go do portu magnetofonu, to nie podłączymy go oczywiście do SX64, czy tej takiej notebookowej wersji Commodorka, która po prostu portu magnetofonu nie ma. Po zainstalowaniu Tapecarta, po włączeniu go tutaj, włożeniu go do Commodorka, wystarczy, że wciśniemy Shift i Run Stop, czyli tak naprawdę wydamy polecenie load magnetofonowi, load i run. I już po chwili, dosłownie po kilku sekundach, to jest chyba 8 sekund, uruchomi nam się browser plików, który jest tutaj zamontowany jako taka podstawowa aplikacja. Tapecart ma trzy tryby działania. Tryb streamingowy, który właśnie uruchamia się na początku wraz ze startem komputera i w którym ładujemy ten browser. To jest taki tryb, w którym ten Tapecart tak naprawdę udaje nieskończoną taśmę, nieskończony magnetofon. Po jego załadowaniu automatycznie lub można też oczywiście uruchomić ręcznie, nie musi być to automatycznie. Po jego uruchomieniu, po uruchomieniu browsera Tapecart przechodzi w drugi tryb, w taki tryb turbo. To jest tryb turbo, który oparty jest tak naprawdę o dwubitową transmisję i który osiąga prędkość nawet 9,5 KB na sekundę, co powoduje, że tak naprawdę nawet największa gra, jednoplikowa gra magnetofonowa uruchamia się nam w dosłownie maksymalnie chyba 8-10 sekund. Ja ten Tapecart otrzymałem do testów od Rafa z 64power.com i on tutaj załadował, jak mi pamięć nie myli, 128 gierek. Gierki te są ułożone alfabetycznie.
Z pewnym wyjątkiem na końcu znajduje się pewna liczba gier, które działają z przejściówką na 4 joysticki, którą się wkłada do user portu i można sobie grać w te gierki w 4 osoby. Pozostałe gry to są tak naprawdę normalne gry, maksymalnie do 2 osób, korzystające ze zwykłych portów joysticka. Dodatkowo, żeby ułatwić generalnie życie, mamy też tutaj programy użytkowe, Disk Turbo oraz 4Joy Test CGA, czyli tester do joysticków, do wszystkich portów, zarówno tych portów standardowych, jak i tych portów, które możemy tutaj sobie umieścić w rozszerzeniu CGA. No jeśli chodzi o wybór gier, to mamy ich tutaj ponad 100, 126, a nie 128, jak powiedziałem przed chwilą, ale myślę, że dzięki temu każdy znajdzie coś tutaj dla siebie. Weźmy na przykład, załadujmy grę 48-kilobajtową, czyli chyba wielkość, która jest praktycznie maksymalną wielkością, jaką może posiadać gra jednoplikowa, i zobaczmy, jak ona nam się szybko ładuje. No to było chyba poniżej 8 sekund i gra się załadowała, także jest to mega, mega, naprawdę mega szybkie ładowanie. Bubble Bobble, gierka pewnie Wam wszystkim znana, tylko jeszcze pokażę, że działa. No jakby miała nie działać, to jest gra jednoplikowa, kasetowa, tutaj raczej żadnych niespodzianek nie będzie. Znana każdemu muzyka i możemy zaczynać zabawę. No ta gra oczywiście tak naprawdę najlepsza jest na dwie osoby, ale ja sobie zagram chwilę na jedną osobę. Niestety, ponieważ cartridge nie ma tutaj resetu, bo nie da się tak naprawdę zrobić resetu w porcie magnetofonu, to musimy wyjątkowo wyłączyć i włączyć komputer, żeby zrestartować cały cartridge. Dlatego warto sobie tutaj do tego cartridge'a włożyć jakiegoś black boxa lub cokolwiek innego, co posiada tryb normal w kasecie. Niektóre kernele mają wyłączone, niektóre kernele przyspieszające stacje dyskietek mają wyłączony tryb normal kasetowy. Musicie na to uważać, ale black box bez problemu Wam do tego urządzenia resetującego wystarczy. Znowu Shift i Run Stop, kilka sekund i jesteśmy z powrotem w browserze. Kolejna gierka duża, na której mógłbym tutaj Przetestować ładowanie. Tutaj mamy jakiś Emlyn Soccer. Przyznam się, nie znam tej gry. 50 kilobajtów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, naprawdę dosłownie kilka sekund gierka jest załadowana. Tak to szybko się ładuje. No nie będę robił tutaj z tej recenzji Tapecarta recenzji gier, jakie znajdują się na Tapecarcie, bo nie ma to sensu, ponieważ tak naprawdę każdy z Was może na ten Tapecart, jeśli Wam się nie podobają te gry, które się na nim w tym momencie znajdują, albo jeśli kupiliście go po prostu pustego, załadować swoje gierki. Istnieje oprogramowanie, które można ściągnąć z internetu, z Commodore Scene Database oraz innych stronek, które pozwoli Wam bez problemu załadować na pamięć flash tutaj samemu gry, programy, co Wam się tam żywnie podoba. Można to robić pojedynczo, można też załadować cały obraz kartridża. To są pliki TCRT, Tapecart Image Format. Już nawet na sieci znalazłem kilka takich gotowych, dużych 2 lub 4 megabajtowych plików, które możecie wgrać naraz na ten cartridge. Istnieje tylko jedna pewna niedogodność. Jeśli macie Easy Flasha, to już pewnie wiecie, o co chodzi. Załadowanie 4 megabajtów pamięci flash, zapisanie 4 megabajtów pamięci flash na Commodorku zajmuje około 3 godzin. No musicie być tego świadomi, że to jednak zajmuje aż tyle czasu, więc być może po prostu wystarczą Wam gry, które są na tym Tapecarcie zapisane. No a jeśli chcecie zmienić coś, no to musicie być gotowi, że taka zmiana to jest raczej wieczór zabawy z Commodorkiem. Ale to w sumie chyba jest jedyna tak naprawdę wada tego rozwiązania. Oprócz tego naprawdę jest to rozwiązanie ekonomiczne, fajne, bezproblemowe. Jeśli chcielibyście zrobić ze swojego Commodorka taką maszynę po prostu do grania, że włączacie go, uruchamiacie i on działa, to w tym momencie to jest chyba najbardziej pojemny cartridge, jaki możecie kupić, który po prostu Wam zamieni Commodorka w taką maszynę do szybkiego uruchamiania gier. Tak na zakończenie Wam jeszcze powiem, że są jeszcze inne projekty, które można podłączyć do portu magnetofonu. To jest Tapduino i PRG Uino, czyli takie emulatory magnetofonu oparte na Arduino. Chyba nawet istnieje taki projekt, który jest takim mniej więcej cartridge'em, tylko z możliwością wczytywania programów z karty SD. I to myślę też jest ciekawy pomysł.
No, tak naprawdę to już musicie sami zastanowić się, do czego chcecie tego używać. Jeśli do szybkiego uruchamiania, bezproblemowego uruchamiania gier od razu, bez możliwości popsucia tego, to chyba lepszy jest taki po prostu szybki kartridż z pamięcią flash. Jeśli chcecie mieć większą elastyczność, to może rzeczywiście warto zastanowić się nad tym rozwiązaniem z kartą SD. No ale to już tak naprawdę zależy od Was. To tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Do zobaczenia. Borg Retrogralnia.